Dziewiętnastego września tysiąc trzysta pięćdziesiątego szóstego roku siedem tysięcy angielskich łuczników stoi twarzą w twarz z sześćdziesięcioma tysiącami francuskiej szlachty. Jak garstka chłopów z długimi łukami może zniszczyć kwiat francuskiego rycerstwa. Czarny książę Edward wraca z niszczycielskiego rajdu przez Langwedocję. Jego wojska spalone słońcem, wyczerpane miesiącami grabieży, ale za nimi nadciąga lawina. Król Jan Dobry ze swoją ogromną armią zamyka pętlę wokół Anglików, jak wilk wokół stada owiec. Edward ma zaledwie tysiąc sto ciężko zbrojnych rycerzy i sześć tysięcy łuczników. Przeciwko niemu maszeruje sześćdziesiąt tysięcy Francuzów, elitarne oddziały z całego królestwa. Marszałek de Clermont prowadzi najlepszą kawalerię Europy. Delfin Karol ma pod sobą śmietankę szlachty z Normandii, a sam król Jan. Jego choragiew rozwija się nad armią, która może zmiażdżyć Anglików samą liczbą. Co się stanie, gdy siedem tysięcy zmęczonych mężczyzn stanie przeciwko sześćdziesięciu tysiącom najlepszych wojowników kontynentu? Książę Edward zatrzymuje swoje wojska przy Maupertuis. Jego oczy błądzą po pagórkach, żywopłotach i winnicach. Większość dowódców widziałaby tu miejsce na bitwę. Edward widzi coś więcej, widzi pułapkę i wie, że ma tylko jeden dzień, żeby ją przygotować. Chrzask. Topory rąbią winne krzewy, żołnierze kopią doły, ustawiają ostre pale. Każdy krzak, każda winnica staje się elementem śmiertelnego planu. Czy wiedzieliście, że najlepszą fortecę można zbudować za jeden dzień, używając tylko łopat i żywopłotów? Wzgórze przy Maupertuis nie wygląda na miejsce bitwy. To pagórkowaty teren pokryty winnicami i otoczony żywopłotami. Ale oczy Czarnego Księcia widzą to, czego nie dostrzegają francuscy szpiedzy – naturalną twierdzę. Anglicy zajmują pozycję za żywopłotami. Na prawej flance dwa tysiące łuczników pod dowództwem hrabiego Salisbury. Na lewej kolejne dwa tysiące pod wodzą hrabiego Warwick. W centrum tysiąc sto ciężko zbrojnych rycerzy, którzy zrezygnowali z koni i walczą pieszo. Ale prawdziwy geniusz leży w szczegółach. Edward każe wyciąć przerwy w żywopłotach. Wąskie zaledwie na trzech jeźdźców. Każda taka dziura staje się gardłem, przez które Francuzi będą musieli przeciskać się pod ostrzałem. To jak próba sforsowania bramy piekieł. Łucznicy otrzymują rozkazy. Pierwszy rząd klęka, drugi stoi. Każdy ma pełen kołczan, po dwadzieścia cztery strzały. Łuki z cisa angielskiego, sięgające na trzysta metrów, zdolne przebić pancerz z dwustu yardów. Znany jest wam sekret długich łuków? To nie tylko drzewo i łuk. To lata treningu, które zamieniają ramiona w machiny śmierci. Marszałek de Clermont prowadzi trzy tysiące najlepszych jeźdźców Francji.
Błyszczące zbroje, dostojne konie, chorągwie powiewające na wietrze. To kwiat francuskiego rycerstwa, elita, która nie zna słowa porażka. Ale czy wiecie, co się dzieje, gdy niepokonalna siła spotyka nieruchomy obiekt? Francuzi widzą pozycje angielskie, pagórek za żywopłotami, garstka zmęczonych żołnierzy. De Clermont uśmiecha się pod hełmem. To będzie rzeź. Jego ciężka konnica przełamie angielskie linie, jak młot przełamuje skorupę jajka. Brzęk, brzęk, brzęk. Trzej tysiąc jeźdźców rusza do ataku. Ziemia drży pod kopytami. To spektakl, który zapiera dech w piersiach. Fala stali i mięśni pędząca w kierunku angielskich pozycji. Ale Edward przygotował dla nich piekło. Pierwszym problemem są żywopłoty. Te, które wyglądają jak naturalne przeszkody, to w rzeczywistości śmiertelne pułapki. Konie muszą się przeciskać przez wąskie przejścia, zaledwie na trzech jeźdźców jednocześnie. Tysiące wojowników ściskają się w gardle śmierci i wtedy spadają strzały. Świst, świst, świst. Chmura strzał zakrywa słońce. Sześć tysięcy łuczników strzela jednocześnie. Dwadzieścia cztery tysiące grotów śmierci spada na francuskich rycerzy jak śmiercionośny deszcz. To, co dzieje się potem, przekracza najgorsze koszmary. Strzały przebijają zbroję jak papier, konie padają, miażdżąc jeźdźców. Krzyki, ból, chaos. W ciągu dziesięciu minut marszałek de Clermont traci połowę swoich ludzi, ale Francuzi to nie tchórze. Ci, którzy przeżyli, kontynuują szarże, docierają do angielskich pozycji i tam spotykają drugi element pułapki – ciężko zbrojnych rycerzy walczących pieszo, ukrytych za żywopłotami. Trzask. Miecze uderzają o miecze, topory rąbią tarcze. Francuzi, którzy przeżyli ostrzał łuczników, teraz muszą walczyć w wąskich przejściach, gdzie ich przewaga liczbowa nie ma znaczenia. Marszałek de Clermont pada z dwunastu ranami. Jego chorągiew opada w błoto zmieszane z krwią, ale to dopiero początek. Król Jan patrzy na masakrę swojej elity i podejmuje decyzję, która zmieni przebieg bitwy. A czy wiecie, co król Jan planuje zrobić ze swoimi żołnierzami, żeby uniknąć powtórzenia tej katastrofy? Król Jan Dobry nie jest głupcem. Widzi, jak jego kawaleria została zmasakrowana przez angielskich łuczników, ale ma plan, który zmieni wszystko. Co jeśli powiem wam, że czasami najlepsza taktyka to zrobienie dokładnie tego, czego wróg się nie spodziewa? Delfin Karol otrzymuje rozkaz, który brzmi jak szaleństwo. Zsiadaj z konia, idziemy pieszo.
Dwadzieścia tysięcy francuskich rycerzy zsiada z koni. Najlepsza kawaleria Europy staje się piechotą. Ich zbroje ważą po sześćdziesiąt funtów. Hełmy ograniczają widok. Ale Jan wierzy w swoją logikę. Jeśli konie są celem dla łuczników, to piesza piechoła będzie nieujarzmiona. Brzęk, brzęk, brzęk. Dwadzieścia tysięcy wojowników w pełnych zbrojach rozpoczyna marsz pod górę. To widok, który zapiera dech w piersiach. Morze stali przemieszczające się jak lawina w kierunku angielskich pozycji. Ale Edward czekał na to. Łucznicy otrzymują nowy rozkaz. Celujcie niżej, w nogi, w ręce, w szczeliny zbroi. Groby strzał nie muszą zabijać, wystarczy, że zranią. Świst, świst, świst. Kolejna chmura strzał spada na francuskich rycerzy. Tym razem cel to nie konie, ale ludzie. Strzały trafiają w szpary między płytami pancerza, w kolana, w nadgarstki. I wtedy dzieje się coś, czego nikt się nie spodziewał. Francuscy rycerze, ranieni, zmęczeni marszem pod górę, w sześćdziesięciofuntowych zbrojach zaczynają się potykać. Jeden pada, pociąga za sobą drugiego. Ci, którzy próbują im pomóc, również tracą równowagę. W ciągu piętnastu minut delfin Karol traci połowę swoich ludzi, nie dotarłszy nawet do angielskich pozycji. Czy wiecie, co się dzieje z rycerzem w pełnej zbroi, który upadnie pod górę? Nie może wstać bez pomocy, staje się żywym celem. Trzask. Młoty i topory angielskich wojowników kończą robotę. Francuska szlachta, która jeszcze rano budziła strach w całej Europie, teraz leży bezbronna w błocie. Ale delfin Karol nie poddaje się. Z garstką ocalałych dociera do angielskich linii. Tam czeka go kolejny szok, ciężko zbrojna piechota walcząca za żywopłotami. To nie są chłopi z łukami. To doświadczeni wojownicy w pełnych zbrojach, którzy znają każdy trik walki wręcz. Bitwa o każdy metr trwa godzinę. Delfin walczy jak lew, ale jest otoczony. Jego chorągiew upada drugi raz tego dnia. A król Jan patrzy na drugą porażkę swojej armii i rozumie, zostało mu tylko jedno wyjście. Król Jan Dobry stoi przed najtrudniejszą decyzją swojego życia. Dwadzieścia tysięcy jego najlepszych wojowników leży martwe lub umierające na zboczu wzgórza. Ale czy wiecie, że największe zwycięstwa w historii przychodzą właśnie wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone? Jan ma jeszcze ostatni atut siebie. Król Francji, namaszczony przez Boga, prowadzący ostatnią desperacką szarżę. To ma być decydujący cios, który przełamie angielskie linie raz na zawsze. Dziesięć tysięcy rycerzy otacza swojego króla. To ostatni rezerwę, najlepsza z najlepszych. Gwardia królewska, mężczyźni, którzy raczej umrą, niż cofną się o krok.
Jan unosi miecz, jego złota korona błyszczy w popołudniowym słońcu. Za Francję, za Saint-Denis! Jego okrzyk niesie się po całym polu bitwy. Brzęk, brzęk, brzęk. Ostatnia fala francuskiej szlachty rusza do ataku. Tym razem to nie jest bezmyślna szarża. Jan wiedział z porażek swoich poprzedników. Jego ludzie idą pieszo, ale w zwartym szyku, chronieni wielkimi tarczami. Angielskie strzały spadają jak grad, ale tym razem Francuzi są gotowi. Tarcze odbijają większość grotów. Ci, którzy padają, są natychmiast zastępowani przez kolejnych. To prawdziwa maszyna śmierci przemieszczająca się pod górę. Edward obserwuje zbliżającą się lawinę i robi coś, czego nikt się nie spodziewa. Daje znak kapitanowi de Buchu. A czy wiecie, co Czarny Książę ukrywał cały czas w lesie za francuskim flankiem? sto pięćdziesiąt konnych rycerzy pod dowództwem Jean de Grailly i Jeana de Buc wyłania się z ukrycia. To nie jest wielka siła, ale uderza dokładnie we właściwym momencie, gdy cała francuska armia skupiona jest na ataku frontalnym. Tup, tup, tup. Kopyta koni biją ziemię. Flanki francuskiej formacji niezabezpieczone, odsłonięte. Jan skupił wszystkich na przełamaniu centrum i zapomniał o bokach. Trzask! Angielska kawaleria wbija się we francuski bok jak nóż w masło. Chaos wybucha natychmiast. Rycerze nie wiedzą, czy walczyć z wrogiem przed sobą, czy z tym, który atakuje z boku. A Edward w tym momencie daje sygnał do ogólnego kontrataku. Wszystko, co pozostało z angielskiej armii, łucznicy, rycerze, nawet kuchenniejsi z nożami, rzuca się na zdemoralizowanych Francuzów. To już nie bitwa, to rzeź. Jan walczy jak lew w środku chaosu. Jego miecz rąbie w prawo i lewo, ale jest otoczony z wszystkich stron. Angielskie żelazo zaciska się wokół niego jak pętla. Czy wiecie, ile jest wart żywy król? Tego dnia Anglicy mieli się o tym przekonać na własnej skórze. Król Jan Dobry walczy w centrum chaosu jak ranny dzik. Jego złocista korona została już dawno strącona, zbroja pokryta krwią, nie wiadomo czy jego, czy wrogów. Wokół niego pada jeden po drugim jego najwierniejsi rycerze. Sir Geoffrey de Charny, chorąży królewski, umiera z mieczem w ręku, chroniąc do końca sztandar swojego pana. Hrabia Douglas pada z piętnastu ranami. Jeden po drugim giną najszlachetniejsi z najszlachetniejszych. Ale Jan nie poddaje się. W jego żyłach płynie krew Kapetyngów, dynastii, która rządzi Francją od trzystu lat. Wolałby umrzeć, niż zostać jeńcem. Trzask. Jego miecz przecina hełm angielskiego rycerza. Brzęk.
Druga klinga odbija cios zmierzający w jego szyję. Jan walczy jak człowiek opętany, ale jest coraz bardziej osamotniony. A potem dzieje się coś, co zmieni bieg historii Europy. Denis de Morbecque, francuski rycerz służący w angielskiej armii, poznaje swojego króla mimo zniszczonej zbroi. Krzyczy po francusku: Sire, sire, poddaj się, poddaj się. Jan zatrzymuje miecz w pół zamacza. Przez chwilę patrzy w oczy człowieka, który jeszcze wczoraj był jego poddanym. Wokół niego angielska stal tworzy krąg śmierci. Komu mam się poddać? Pyta król Francji głosem złamanym zmęczeniem. Mnie, sir. Jestem Denis de Morbecque, rycerz z Saint-Omer, odpowiada były poddany. I wtedy Jan Dobry, król Francji, upuszcza miecz. Dźwięk stali uderzającej o ziemię niesie się po całym polu bitwy, jak dzwon pogrzebowy francuskiego rycerstwa. Ale prawdziwa skala katastrofy ujawni się dopiero, gdy Anglicy policzą jeńców, siedemnastu hrabiów, osiemdziesiąt trzech baronów, dwustu rycerzy niższego stanu. To nie jest zwyczajne zwycięstwo, to dekapitacja francuskiej szlachty. Połowa arystokracji królestwa leży martwa lub w kajdanach. Edward liczy straty własne. dwudziestu sześciu zabitych rycerzy, stu osiemdziesiąt łuczników. Przeciwko temu stoją tysiące francuskich trupów pokrywających zbocze wzgórza jak czerwony dywan. Ale czy wiecie, jakie były prawdziwe konsekwencje tej bitwy? Okup za króla Jana wyniesie trzy miliony złotych koron, równowartość rocznych dochodów całego królestwa francuskiego. Francja będzie płacić za swojego władcę przez następne dziesięć lat, rujnując ekonomię i pogrążając kraj w chaosie. Anglia natomiast stanie się najbogatszym królestwem Europy. Pieniądze z okupów sfinansują kolejne wyprawy, nowe armie, rozbudowę floty. Czarny Książę zostanie jednym z najbardziej szanowanych dowódców swojego czasu. Ale jest jeszcze jeden, mrożący krew w żyłach epilog tej historii. czterdzieści lat później archeologowie znajdą pod Maupertuis masowy grób. Tysiące szkieletów w ruinach zbrojów ułożone warstwami jak drewno na stosie. Wśród nich sygnet z herbem królewskim i napis Jean Rex Franciae. Nie król Jan, jego syn, który zmarł w angielskiej niewoli, nie doczekawszy powrotu ojca. Siedem tysięcy Anglików zniszczyło sześćdziesiąt tysięcy Francuzów. Nie magia, nie cud, tylko taktyka, dyscyplina i geniusz Czarnego Księcia, który zamienił pagórek przy Maupertuis w największe pole chwały w historii angielskiego oręża.